Jak przełamać się w fotografii i zacząć na niej zarabiać? Oto siedem sposobów na rozpoczęcie zarabiania na fotografii. Zdecydowanie, jeśli rozpoczynasz swoją przygodę z fotografią, już umiesz coś działać fotograficznie, bądź chcesz właśnie rozwinąć się fotograficznie, to rób jak najwięcej sesji. Komu rób sesję? Rób swoim znajomym, rodzinie, przyjaciołom. Dzięki temu masz kilkadziesiąt osób tak naprawdę na to, aby je sfotografować. Masz kilkadziesiąt sesji na naukę, na rozpoczęcie właśnie takiej tworzenia siatki swoich właśnie znajomych, którym będziesz robił sesję i to rozwinie Cię fotograficznie, ale jeszcze coś dobrego się wtedy stanie. Ponieważ te osoby będą publikowały te zdjęcia gdzieś na swoich social mediach. Ty oczywiście też to będziesz publikować, ale właśnie one, publikując na swoich social mediach, zaczną się pojawiać osoby, które są znajomymi tych Twoich znajomych czy rodziny, więc tak będzie się rozprzestrzeniała ta właśnie Twoja siatka już takich klientów, którym robiłeś czy robiłaś zdjęcia. Nie ma nic złego w tym, żeby właśnie przez te kilkadziesiąt pierwszych sesji nie brać kasy za to, albo powiedzieć, że jeśli będą się podobały zdjęcia, to, to ktoś zapłaci, jeśli nie, to spoko. Ale Ty właśnie się uczysz, mówisz o tym, że uczysz się w fotografii i chcesz się w tym rozwinąć. Partnerem kanału jest FOTOFORMA, profesjonalny sklep foto, wideo. Kolejną, drugą rzeczą bardzo ważną to prowadzenie marketingu. Nie wystarczy, że robisz swoje zdjęcia. Musisz zadbać o to, aby to się rozprzestrzeniało. Pierwszy punkt pozwoli Ci na, zbada- na, na zbudowanie już takiej siatki osób, które gdzieś będą o Ciebie, o Tobie mówiły, że zrobiłaś, zrobiłaś świetne zdjęcia. I ten marketing właśnie mm, na podstawie poleceń jest genialny, jeśli chodzi o fotografię. Czyli jeśli zrobisz zdjęcia temu swojemu znajomemu, znajomej, przyjacielowi, czy też rodzinie, poproś o to, aby polecił Ciebie, Twoje usługi wśród swoich znajomych. Dzięki temu to się będzie rozszerzało. Zawsze, zawsze na każdej sesji o to proś. Zbuduj swoje konto na Instagramie i na Facebooku jako fanpage i na Instagramie jako po prostu profil Twój fotograficzny. O tym, jak budować konto fotograficzne, jest na kanale te, tutaj też filmy, ale od razu jak rozpoczynasz swoją działalność fotograficzną, to dokumentuj to, co zrobisz na tych sesjach i publikuj te sesje na swoich social mediach. Jak publikować? Pokazuję to w innych filmach i co tam pokazywać i czy tylko zdjęcia, to właśnie pokazuję w innych filmach. Trzy. Budujesz swoją markę osobistą fotografa przez wiele lat. To jest tak, jakbym to porównał do maratonu, a nie do sprintu. Nie da się tego zrobić w, w pół miesiąca czy miesiąc, tylko systematycznie buduj swoją markę fotografa na swoich social mediach, a także w miejscowości, w której mieszkasz, żyjesz i tam fotografujesz, ponieważ gdy będzie coraz więcej tych osób, które polecają Cię, już wtedy ta marka Twoja osobista fotografa wzrasta zdecydowanie. Cztery. Zawsze zbieraj zgody na wykorzystanie wizerunku na to, żebyś mógł publikować zdjęcia, które są na sesji. Miej przygotowane karteczki, które sobie wydrukujesz. Bardzo prosta karteczka, imię, nazwisko, wyrażam zgodę na publikowanie e, zdjęć przez e, wykonawcę, czyli przez fotografa, data, podpis, imię, nazwisko, e, telefon i podpis tej osoby i dzięki temu będziesz mógł publikować te zdjęcia na swoich social mediach. Przy okazji, przy, po każdej sesji poproś, gdy już oddasz zdjęcia, od razu miej przygotowany szablon, w który po prostu wkleisz fajnie napisane tak, żeby ktoś to czytał, że to jest napisane do niego. Oczywiście użyj tam imienia tej osoby, że jeśli im się podobają zdjęcia, to bardzo proszę o rekomendację, byłoby sprawicie, że ten dzień będzie piękniejszy. I w ten sposób napisz osobom, aby dawały Ci rekomendacje na Twoje usługi fotograficzne za to, co zrobiłeś, żeby po, na przykład w Google, w Twojej wizytówce Google, którą też utworzysz jako właśnie budowanie swojej marki, co polecam zdecydowanie zrobić, i tam będą publikowali opinie o Tobie jako fotografie, który wykonał im sesję. pięć. Zobacz, jakie jest zapotrzebowanie na dany temat fotograficzny w Twojej miejscowości. Na przykład, jeśli widzisz, że jest wiele osób, które bierze śluby, taka jest fajna dziedzina fotograficzna ślubna, ona jest trudna, ale jeśli chciałbyś w to iść, no to to jest taki ciekawy rozwój, ponieważ jako fotograf ślubny możesz mieć tak naprawdę jednego klienta przez wiele, wiele lat i to się sprawdza, że to nie jest jednorazowa usługa, bo zauważ, jeśli Tobie odpowiada na przykład fotografia ślubna z, połączona z fotografią ciążową, z fotografią e, dziecięcą, rodzinną, no to tak naprawdę ten klient, który jest na sesji zdjęciowej Twojej ślubnej, czyli na plenerze, na reportażu ślubnym, może być przez wiele lat u Ciebie, ponieważ potem będzie ta pani młoda, która była u Ciebie na sesji w ciąży, więc będziesz mógł wykonać sesję ciążową, brzuszkową, więc to już jest genialny sposób na to, aby sprzedać sesję noworodkową, czyli robisz pakiet, że jest sesja ciążowa plus noworodkowa plus sesja na pierwszy rok życia. I ten pakiet opakowujesz w fajną cenę i sprzedajesz to osobie, która już Ci zaufała, już jest zadowolona z tych zdjęć, które Ty zrobiłeś i sprzedajesz to w pakiecie tak, żeby to było korzystne cenowo dla tej osoby, a Ty od razu otrzymujesz zapłatę za trzy sesje i to w przeciągu roku, czyli rok później musisz dopiero wykonać ostatnią sesję, którą zrobiłeś. Jeśli na przykład widzisz, że jest duże zapotrzebowanie firm, jest dużo, dużo firm w twoim, w Twojej miejscowości i potrzebują zdjęć typu biznesowych, typu jakichś reportaży, jakichś eventów, no to wdróż się w to i daj taką usługę, która jest zapotrzebowanie, zapotrzebowanie w danym temacie, w danym miejscu, o danym czasie. Na początku, gdy będziesz już po tych sesjach pierwszych bezpłatnych, potem rób dużo sesji takich mm, e, korzystnie cenowo, prawda? Możesz zrobić te sesje dość w miarę tanio, ale pamiętaj, że Przykładaj się do tego jak najlepiej, tak żeby te zdjęcia były genialne. I gdy będziesz mieć już trochę tych sesji, stale podnoś cenę. To jest konieczne, aby wejść na znacznie wyższy poziom też zarobkowy, jeśli chodzi o fotografię, ponieważ gdy będziesz wyceniać drożej te swoje usługi, przyciągniesz klientów, którzy potrafią zapłacić więcej i oni są mniej wymagający niż ci, którzy chcą mieć za prawie pół darmo sesję. Uwierz mi, tak jest, więc ktoś płacąc drogo za sesję, on jest mniej takim klientem awanturującym się, wie czego chce, wie, że ty dasz to, co on chce, ponieważ jesteś marką taką premium i to zdecydowanie jest świetny sposób na działanie. Na początku możesz robić dużo sesji jak najbardziej za niskie pieniądze, jeszcze przedtem za darmo, to jest ok, ale pamiętaj, żeby stale podnosić swoje ceny. Przypuśćmy, jeśli fotografujesz y, śluby, no to na przykład pięć stów y, za każdy sezon podnosisz cenę, czy też tysiąc do góry, ale żeby to było systematycznie podnoszone, tak żeby to nie było nagle taki skok, tylko żebyś klientów swoich przyzna- przyzwyczajał do tego, że Twoje usługi są wycenione dobrze, ale to w momencie, gdy już masz tych sesji sporo. siedem. Zdecydowanie rozwijaj się fotograficznie, rozwijaj swoją wiedzę fotograficzną i także umiejętności z kursów, z filmów, z książek, z wielu spotkań z innymi fotografami i korzystaj z tej wiedzy i wdrażaj to u siebie. To pozwoli Ci robić jeszcze piękniejsze zdjęcia, a co za tym idzie, jeszcze lepszy marketing i co za tym idzie, większą ilość klientów. Jeśli chcesz rozwinąć się fotograficznie i pójść dalej w temacie, mam dla Ciebie niespodziankę. Zobacz w opisie filmu, kliknij i zobacz, co dla Ciebie przygotowałem. A tymczasem e, dziękuję Ci serdecznie. Kliknij łapkę w górę, jeśli to było dla Ciebie pomocne i trzymam za Ciebie kciuki za Twój rozwój fotograficzny. Trzymaj się, hej, pa!